W tym roku wyjątkowo udało się zakończyć licytację na czas, ale światełko do nieba popsuły warunki atmosferyczne. Mimo wszystko znakomitej zabawy podczas 30. finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy nic nie jest w stanie popsuć.
Kochani, no jesteśmy już po wszystkim. Godzina 20:10. Światełko się nie odbyło ze względów, no wiadomo, pogody, warunki atmosferyczne są takie jak są, ale to jakby już nie ma wpływu. Mamy obiecane, że w przyszłym roku, jak będą warunki, zrobimy to razy dwa. Tak? Bo może nam się uda.
Może nam się uda.
Finał udał się, no powiem szczerze, według naszych tutaj oceny fantastycznie, tak panie prezesie?
Tak. Tak, panie prezesie, bardzo fajnie. Bardzo, bardzo dziękuję wszystkim wolontariuszom, którzy tak brzydką pogodę na ulicach naszego miasta i powiatu, gminy zebrali ponad 45 300 zł, a jeszcze nie wszystkie puszki zostały policzone.
Tak.
Także cały czas jeszcze komisje liczące liczą. I wielkie, ale bardzo wielkie dzięki dla tych, którzy przyszli na nasze licytacje, którzy licytowali za naprawdę potężne pieniądze. Nie sądziliśmy, że wszystko uda nam się sprzedać, zlicytować.
Pieniądze? Mieliśmy. No.
Wszystkie gadżety, które dostaliśmy od was.
A było ich
74 licytacje i poszło.
74, 4 licytacje. I poszło.
Wszystko, wszystko naprawdę dużo pięknych rzeczy. Mariusza rzeźba, orły, które zrobił też w tą pogodę.
Dwa, tak. Orły fajnie zrobione, super.
Mariusz, wielkie dzięki, że byłeś, że jesteś od wielu lat z nami.
Że byłeś z nami.
Piotrek, tobie dziękuję.
No ja tobie dziękuję. Ja generalnie dziękuję najbardziej, najbardziej naszym mieszkańcom Działdowa, bo trzeba przyznać, że warunki atmosferyczne, które były dzisiaj i w ogóle ta cała atmosfera pandemii i ta cała atmosfera takiego, no jednak ludzie się boją, no to co się dzisiaj stało na tego, no to możemy powiedzieć krótko. Było nas praktycznie o połowę mniej niż w zeszłym roku, tych osób, które były tu, a w sumie sukces osiągnęliśmy, już my nie patrzymy w ogóle na pieniądze.
Tak.
To jest jakby najmniej w tej chwili istotne. Ale jednak są ludzie, którzy się jakby podpierają, jarają się tym, co my i przychodzą, licytują, sprawia im to przyjemność, uśmiech, radość i się bawią się z nami po prostu.
I się bawią się. Tak.
I
I kochają to, kochają pomagać, to jest najważniejsze, bo kochają pomagać dzieciom, kochają pomagać innym i wspierają nas w tym.
właśnie tak. No i nie pozostaje jak nic innego, jak tylko powiedzieć naprawdę serdecznie wszystkim mieszkańcom Działdowa, okolic oczywiście, bo też nie wiemy, czy ktoś był poza Działdowem.
Tak, tak.
Także bardzo serdecznie dziękujemy.
I dziękujemy też Emilce, Emilka, Tomek, Justynka, moja rodzina, bo bez nich ja bym sam tego z Piotrem byśmy nie zrobili, nie ogarnęlibyśmy.
Całej obsłudze dziękujemy właśnie, no tak, moi... Tak, nie byśmy nie ogarnęli, tym bardziej, że ja robię 10% tego roboty, co oni robią praktycznie 90%. Ja bardziej <laughs> wspieram chyba ich duchowo, tym bardziej, że się też przyjechałem jakby z Zamościa, nie było mnie na miejscu, więc chwała wam naprawdę i ja zawsze mówię, że król jest tylko jeden. No, takie jest moje zdanie po prostu.
Dziękujemy panu dyrektorowi Jarkowi Zwierzowi za udostępnienie nam tej wspaniałej sali.
Sali.
Dziękujemy panu burmistrzowi za wspieranie naszych działań, bo Za każdym razem co rok mamy zielone światło i
Tak. Tak, ważne, że nam nikt nie utrudnia, tak? Bo w dzisiejszych czasach jeszcze może być tak, że jedni drugim mogą utrudniać. My nie odczuwamy żadnego negatywnego w stosunku do WOŚP-u odczuć żadnych, wszyscy są na tak i naprawdę cieszymy się z tego. I co, Marcin? No chyba powiemy sobie siema, do zobaczenia za rok.
to cześć, siema. Do zobaczenia.
Wszystkiego dobrego, siema.
Siema.
30. jubileuszowy finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy pod hasłem Przejrzyj na oczy grał dla zapewnienia najwyższych standardów diagnostyki i leczenia wzroku u dzieci.